No dzień dobry, dzień dobry moje kochane koziorożce. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od 4 do 10 kwietnia 2022 roku. Pamiętajcie, że te czytania są ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi, więc bierzcie tylko i wyłącznie to, co jest dla Was, a resztę zostawcie. Zachęcam również do zajrzenia do opisu pod filmem, jest tam kilka ważnych informacji na mój temat. Także kochani, jeżeli jesteście tu pierwszy raz, bardzo proszę zapoznajcie się z tymi informacjami. Będę bardzo, bardzo, bardzo wdzięczna. <laughs> No i co, tradycyjnie zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli macie ochotę, napiszcie komentarz, a jeżeli jesteście tu pierwszy raz i Wam się spodoba, to oczywiście zapraszam do subskrypcji. Ok, kochani, lecimy. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Co miłego się może wydarzyć? A na co warto uważać? Co w miłości? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie? Praca i finanse. I rada. Dobra. I karta opiekuńcza. Marzenia. Marzenia. Myśl o rzeczach wielkich. Istnieją niewidzialne siły gotowe wesprzeć Twoje marzenia. Przepięknie. Dobra, koziorożce, to co? Lecimy. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Paź kielichów, bardzo fajnie, świeża energia, energia pełna miłości, takiego romantyzmu, uczuć, ale też kreatywności, takiego świeżego punktu widzenia na pewne sprawy. Kochani, wygląda na to, że odkryjecie w sobie albo jakieś artystyczne talenty, albo zechcecie właśnie tutaj poświęcić więcej czasu na jakieś takie kreatywne zajęcia, kreatywne sprawy. Część z Was zakocha się albo będzie chciało wyznać komuś miłość. Część z Was mam wrażenie, że będzie chciało kogoś przeprosić za jakąś sytuację, ponieważ paź kielichów dla mnie to też jest energia przeprosin. Ale mówię, piękna, świeża energia z taką czystością, z taką kreatywnością, no jakby nie patrzeć miłością, pełni miłości wejdziecie w ten nowy tydzień. Super. Dobra, co miłego się może wydarzyć? Siódemka buław. Uda Wam się obronić swoją pozycję, odeprzeć jakiś atak, utrzymać jakąś swoją pozycję, być może jakieś swoje stanowisko, obronić swoją rację. Dobra, zobaczmy tą siódemkę buław. O co tutaj chodzi? A może uda Wam się zwolnić jakieś blokady? Rydwan, Rycerz Pentakli, Piątka kielichów. Piątka pentakli, as buław, trójka kielichów. Czekajcie, bo mam pustkę chwilowo. Dajcie mi sekundkę, dobrze? Wiecie, co Wam powiem? Widzę tutaj też taką sytuację, że może w wyniku dla niektórych z Was, w wyniku jakiejś pomyłki albo jakiegoś dziwnego wydarzenia, doszło do zwolnienia z pracy, albo doszło do jakiejś nagany, do jakiejś trudnej sytuacji w pracy, mam wrażenie. I dla części z Was zostaliście niesłusznie oskarżeni. I to spowodowało takie poczucie braku, żalu, smutku. Ale mam wrażenie, kochani, że Wy się tutaj nie poddawaliście i nie poddajecie i zawalczycie tutaj o wyjaśnienie tej sprawy, tak? Zrobicie wszystko, żeby, że tak powiem, wasze wyszło na wierzch i żeby ktoś tutaj dostrzegł właśnie, jaki błąd popełnił. No i wygląda, kochani, że Wam się to uda. Bitwa będzie ciężka, na pewno będzie zażarta, może mogą się pojawić jakieś konflikty, ale kochani, summa summarum, to Wy będziecie siedzieć na tronie i to Wy zwyciężycie, ponieważ tu się rozpocznie dla Was jakiś nowy etap. No i pojednanie, będą właśnie, mam wrażenie, przeprosiny i takie pojednanie z szefem, szefową, z pracownikami, z osobami, które Was źle oceniły, tak? Czy gdzieś tam, no wiecie, nie ufały tej sytuacji, czy w jakiś taki sposób. Kochani, coś tutaj uda się osiągnąć waszą ciężką walką i właśnie tym niepoddawaniem się, że mimo przeciwności losu, mimo jakiejś trudnej sytuacji, zawalczycie o jakąś sytuację i osiągniecie swój sukces. Kochani, dla części z Was może to być taka sytuacja też walki o jakiś związek, o jakąś relację. Może Wasza relacja przechodzi kryzys, może jesteście w trudnej sytuacji, może jest trudna sytuacja finansowa, a może po prostu emocjonalna. Coś się wydarzyło między Wami, co spowodowało, że oddaliliście się od siebie. Ale wygląda, kochani, że Wy stwierdzicie, że nie, że ja się tak łatwo nie poddam i będziecie dalej walczyć o tą relację, albo dalej walczycie, że tak powiem, teraz o tą relację, inwestujecie w to, kontakt, rozmowy, komunikacja. Oczywiście to nie jest łatwe, bo pojawiają się kłótnie, pojawiają się zgrzyty, ale kochani, wygląda na to, że w tym tygodniu Wasze starania i Wasza walka o tą relację przyniesie sukces. To może być relacja małżeńska, to może być relacja ogólnie związkowa, przyjacielska, rodzina, jakakolwiek, ale zdecydowanie widzę tutaj zostawienie za sobą właśnie jakichś trudnych spraw, pójście do przodu z czymś nowym, ponieważ tutaj mówię, jest ta Wasza inwestycja, no i rozpoczęcie się nowego działu w Waszym życiu i pojednanie, połączenie ponowne, radość, świętowanie, tak? Także kochani, jeżeli faktycznie walczycie tutaj o jakąś relację, o jakąś sytuację, która jest dla Was ważna, To w tym tygodniu uda Wam się odnieść sukces, w końcu jakieś blokady puszczą i no i można powiedzieć wygracie, tak? Zwyciężycie to o co walczyliście. Mhm. Dobra, co dalej? Na co uważać? Na co uważać? Paź pentakli. Paź pentakli, paź pentakli. Wiecie co, kochani, tutaj bym powiedziała, że na jakieś nowe propozycje zawodowe, albo propozycje współpracy, albo propozycje inwestycji. Może coś tutaj być ukrytego z tym paziem pentakli, także bądźcie ostrożni właśnie zanim w coś zainwestujecie, albo zanim podpiszecie też jakąś umowę. Ponieważ nawet jeśli to jest głupia umowa, nie wiem, o internet, prąd, jakaś ubezpieczeniowa, czy cokolwiek, tak? Już nie mówię o jakiejś pracy, tak? Czy cokolwiek, ale każda wasza inwestycja, jeśli chodzi o pieniądze, czas, energię, uważajcie właśnie w tego typu rzeczy, nie podpisujcie niczego bez przemyślenia. Też uważajcie na wszelkiego rodzaju linki, które dostajecie, maile z fałszywymi propozycjami, też tam nic nie klikajcie, ponieważ możecie tutaj stracić jakieś pieniążki, tak? Bądźcie ostrożni wszelkiego rodzaju nowych propozycjach inwestycji dla Was, tak? Inwestycji, szczególnie swoich pieniędzy w tym tygodniu. Mhm. Dobra, miłość. Zobaczmy, co tu. As mieczy. Prawda, klarowność, nowe pomysły, nowe związki, nowe relacje, rozpoczęcie czegoś od nowa. Także, kochani, dla części z Was tu bym powiedziała, że to powtarza się, że jeżeli walczycie o jakąś relację, to dziesiątka mieczy kumuluje się do jedynki, czyli koniec jakiegoś ciężkiego etapu w Waszym związku, w Waszej relacji, wygrana i rozpoczęcie czegoś nowego. Ale to też może oznaczać inne sprawy, dlatego sobie dopowiedzmy ten as mieczy. O, dziewiątka pentakli, okej. Król buław. I dziesiątka buław, dokładnie. Uuu, diabełek, ale jest też słońce, super, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Kochani, możecie mieć do czynienia z kimś z trygonu ognia, baran, lew, strzelec, lew się mocno pojawił, ale kochani, powiem Wam tak, że jeżeli faktycznie w Waszym związku doszło do jakichś trudnych sytuacji, bo mamy diabła, dziesiątkę buław, być może pojawiły się jakieś toksyczne osoby dodatkowe, które gdzieś tam ingerowały w Wasz związek. Nie widzę tutaj kochanka, kochanków i tak dalej, bardziej jakieś spięcie o finanse, o pieniądze, bądź mówię konflikt a propos, że inne osoby się wpierdzielały, że tak powiem, w tą Waszą relację, przyjaciele, przyjaciółki, wiecie, osoby z pracy, rodzinka, tego typu rzeczy. I to może powodowały napięcia między Wami. Kochani, w tym tygodniu te napięcia puszczą, też wprowadzicie, że tak powiem, więcej niezależności do tej relacji, będzie klarowność, będzie jasność we wszystkich. Mam wrażenie, że tutaj też się tym mieczem poodcinacie od pewnych relacji, które nie służyły temu związkowi i powodowały niepotrzebne konflikty. No i kochani, mamy króla, królową buław, więc na pewno pasja, namiętność powróci do tego waszego związku. Słoneczko zaświeci, na spodzie mamy dwójkę kielichów, która symbolizuje tutaj tą miłość, braterstwo dusz, połączenie ponowne, więc wygląda na to, że naprawdę uda Wam się zażegnać wszelkie trudne sytuacje, zakończyć jakiś konflikt, zakończyć jakąś trudną sytuację, która być może ciągnęła się już Dłuższy czas między Wami i będzie nowy początek, będzie klarowność, będzie odrodzenie tej znajomości i tej miłości przede wszystkim między Wami. No, kochani, co Wam powiem jeszcze? Co Wam powiem jeszcze? Moje single. Powiem Wam tak, moje drogie single. Pojawi się ktoś, do kogo poczujecie ogromną namiętność. Pojawi się ktoś, do kogo poczujecie ogromną namiętność i ogromną taką pasję. Osoba będzie niezwykle niezależna, osoba będzie taka troszeczkę na dystans, bym powiedziała, ale poczujecie się przy niej dobrze, pewnie, bezpiecznie. Król, królowa buław, także zdecydowanie bardzo dobrana para. Bardzo dobrana para. I mam wrażenie, że ta osoba będzie niezwykle właśnie kusząca dla Was. Kusząca, bo jednak no, mamy tego diabełka, tak? Wydaje mi się, kochani, że możecie być nieufni w stosunku do tej osoby, ponieważ tutaj będzie duża konkurencja. Ze względu na atrakcyjność tej osoby, dużo kobitek albo dużo mężczyzn się będzie kręcić wokół tego waszego kogoś, tak? Ale wydaje mi się, że tutaj nie macie się naprawdę czym martwić, bo oprócz, no to są naprawdę bardzo dobre karty, które mówią o klarowności i nowym początku. Także jeżeli będziecie podejrzewać tą osobę o jakieś manipulacje, kłamstwa, to nie. Absolutnie nie. As mieczy mówi, że ta osoba przychodzi do Was z prawdą. A to, że no, jest atrakcyjna i kręcą się wokół niej osoby, no to już nie jej wina, tak? No jest jaka jest. Kochani, wygląda na to, że tutaj budujecie naprawdę bardzo fajny związek i zbudujecie bardzo fajny związek oparty właśnie na miłości. Na miłości, tak, tu jest piękne braterstwo dusz, połączenie dusz. Także to nie będzie tylko romans, to nie będzie tylko seks, to nie będzie tylko pasja. Chociaż mówię, buław jest tutaj dużo, więc plus jeszcze ten diabeł, więc no będzie intensywny związek, intensywny początek związku. Bardzo takie napięcie, chemia między Wami i tego typu rzeczy. Ale kochani, wygląda na to, że ta osoba ma naprawdę szczere zamiary wobec Was. Okej, ceni sobie niezależność, jest singlem, na pewno jest singlem albo singielką. Na pewno dobrze radzi sobie zawodowo, finansowo z tą dziewiątką pentakli. Też wydaje mi się, że ta osoba dużo przeszła w swoim życiu i też nie zaangażuje się w pierwszą lepszą osobę, ale z Wami poczuje to coś i zechce się tutaj zaangażować. Więc bym powiedziała, nie macie co panikować, ponieważ mówię, tu mimo tego diabełka są no szczere intencje. Są szczere intencje, z tym asem mieczy jak najbardziej. No dobra. No dlatego ten paź kielichów, początek jakiejś nowej miłości, propozycja randki, spotkania. Tak jest. Dla części z Was to już się rozwija, to już wchodzi gdzieś tam wyżej.
No dobra, rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. Rycerz mieczy. No kochani, tu mogą przyjść jakieś informacje, może od kogoś z trygonu powietrze, bliźnięta, waga, wodnik. Nie musi to być, oczywiście ten znak. Mogą pojawić się jakieś informacje ważne dla Was, jakieś wiadomości, komunikacja, ale uważajcie, bo z rycerzem mieczy też czasami przychodzą kłótnie, jakieś spięcia, jakieś zwarcia. Zobaczmy sobie tego rycerza mieczy. Zobaczmy sobie tego rycerza mieczy. Czwórka mieczy. Kochankowie. Koło fortuny. Dobra, będzie komunikacja ze strony osoby, z którą przez jakiś czas mam wrażenie nie rozmawialiście. Może to być ktoś spod znaku bliźniaka, nie musi. Mówię, ten trygon powietrza też się mocno na nas zaznaczył. Mamy skorpiona, raka na spodzie tego typu. Aha, jeszcze arcykapłan. Dobra, także to też może być ktoś z rodziny. I mam wrażenie, że tutaj były jakieś ciche dni, nie rozmawialiście z kimś. Może ten kontakt był nawet dłuższy, że nie rozmawialiście ze sobą kilka tygodni, kilka miesięcy, kilka lat, tak? I wygląda na to, że jakimś dziwnym trafem albo traficie na siebie i relacja odżyje, to będzie w ogóle coś niespodziewanego, kompletnie się tego nie spodziewacie. Albo ta osoba przez dłuższy czas myślała, żeby tu się do Was odezwać, żeby zagadać, żeby porozmawiać, być może żeby wyjaśnić jakąś niewyjaśnioną sprawę z przeszłości. No i będzie tutaj zwrot akcji. Będzie zwrot akcji. Będzie ponowne tak jakby połączenie dwojga przyjaciół albo dwojga członków rodziny, tak? Więc spodziewajcie się nieoczekiwanych wiadomości albo nieoczekiwanego spotkania właśnie z osobą, z którą bardzo, bardzo długo nie mieliście kontaktu. Ale poczujecie się z tym dobrze, także to nie będzie takie niekomfortowe spotkanie. Nie, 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 nie. To będzie zaskoczenie, ale kochani, poczujecie właśnie się dobrze z tą osobą, tak? Zrównoważeni. Także poczujecie, że wszystko wskakuje, że tak powiem, na właściwe tory. Dobra, praca i finanse. Co tutaj, kochani? Tu mamy diabełka. Tu mamy diabełka. Kochani, co Was tutaj blokuje, co? Co Was tu blokuje? Dla części z Was możecie mieć do czynienia z toksycznymi osobami w swoim otoczeniu pracy, które nie wpływają gdzieś tam dobrze energetycznie na Was. Po drugie, tutaj, kochani, może być po prostu taka energia, że czujecie się jak w pułapce, że czujecie się uwięzieni w tej pracy, że tutaj, nie wiem, właśnie jest niefajna atmosfera, niefajne zarobki, że miało być tak pięknie, a wcale nie jest. Kochani, diabeł to też może być, to mogą być też jakieś wasze takie uzależnienia związane też z finansami, może jakiś hazard, może jakieś wydawanie pieniędzy na coś, tak? Może zakupoholizm, także tutaj też warto by było o tym pomyśleć. Ale pamiętajcie, że jeśli chodzi o diabełka, kochani, no to wy tak naprawdę jesteście wolni. Ta kłódka wcale nie jest zamknięta. Możecie wyjść w każdej chwili, tak? Oj, czekajcie, włos niuni. <laughs> Także widzicie, w każdej chwili możecie się z tego uwolnić. Nic was tu nie trzyma na siłę, kochani. A i wygląda na to, że chyba w tym tygodniu sobie uświadomicie to. Zobaczmy tego diabła. Kto to, co to i dlaczego.
Arcykapłanka. No, wy intuicyjnie wiecie, że to jest coś, co wam nie służy. Trójka buław, czas decyzji, kochani. Koniec czekania, koniec obijania się, koniec przedłużania czegoś, podjęcia właśnie decyzji. No właśnie, kochani, czas pomyśleć o własnej stabilizacji i równowadze. Powiem Wam tak, że dla części z Was może to być faktycznie osoba, która po tajniacku gdzieś tam obgaduje Was, jest toksyczna, jest konfliktowa i z którą są wiecznie kłótnie, wieczne problemy, tak? I wygląda na to, kochani, że w tym tygodniu naprawdę będziecie mieć dosyć tego i podejmiecie jakieś decyzje, że czas się odseparować od tej osoby albo wprowadzicie po prostu zdrowe granice. Jedno jest pewne, decyzje pójdą razem za Waszą energią i od razu to się wszystko, kochani, wyrówna, tak? Poczujecie się bardziej stabilnie, że zawalczyliście o siebie. Poczujecie się pewnie. Może część z Was zechce tutaj pójść i donieść właśnie, zrobić jakiś taki <laughs> donos na tą osobę szefostwo i tak dalej, żeby no, ktoś tu się rozprawił z tą osobą, tak, że tak powiem, bo mamy tego tutaj króla pentakli, dwójkę pentakli, więc może tutaj chodzić właśnie o informację, że tak powiem, do kierownictwa, tak, żeby zrobili porządek z tą osobą. To dla części z Was. Dla części z Was, kochani, faktycznie jesteście w toksycznym środowisku pracy. I to już nie chodzi o jakąś jedną osobę, która jest takim wrzodem na tyłeczku, tylko chodzi o całe środowisko. Czujecie się jak w klatce, jest wiecznie konfliktowo, jest wyścig szczurów, jest stresująco. I wygląda na to, że Wy już od dłuższego czasu myślicie, żeby tutaj się uwolnić, ale może brakowało Wam motywacji, może brakowało Wam jakichś informacji, może czekaliście na jakąś wiadomość zwrotną. Część z Was, mam wrażenie, że tutaj już wysłało jakąś CV-eczkę gdzieś, albo zaczęła jakieś działania a propos nowej pracy, ale czekaliście na jakąś informację, która będzie zielonym światłem, że możecie z tego odejść i pójść nową trasą. No i kochani, wygląda na to, że tutaj w tym tygodniu przyjdzie coś, co da Wam takie zielone światło, żeby ruszyć do przodu i żeby zawalczyć po prostu o swoją stabilizację i swoje poczucie bezpieczeństwa i swój spokój taki też wewnętrzny, tak? Dokładnie, dokładnie to jest to. Dobra. Rada dla Was. Piątka buław. Przede wszystkim nie wchodźcie w niepotrzebne konflikty. Jeśli możecie uniknąć jakiegoś konfliktu, to uniknijcie. Pamiętajcie, że lepsza jest zawsze współpraca z innymi niż walka przeciwko sobie. Po drugie, piątka buław też mówi, bądź odważny i nie poddawaj się. Też walcz o swoje, walcz o swoje marzenia, walcz o swoje pragnienia, ale wiadomo, no wszystko z głową, wszystko z głową, tak? Bardziej skup się na to, jak możesz coś zdobyć, niż jak możesz się <laughs> Czekaj, inaczej. Bardziej skup się na tym, jak możesz walczyć o coś, niż jak możesz walczyć przeciwko czemuś, tak?
Bo wiadomo, że to, na czym skupiamy uwagę, rośnie, więc jak będziesz walczył przeciwko komuś, przeciwko czemuś, to będzie ten problem jeszcze narastał. A jeśli zaczniesz walczyć o coś, o coś dobrego, o coś, jakieś spełnienie, o jakieś marzenie, wtedy wszechświat zacznie Ci z tego zsyłać więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej, tak? Także tu jest to ważna informacja, kochani, dla Was. Dobra, zobaczmy zwierzaczka. Dokładnie, mamy pancernika, set healthy boundaries. Dokładnie, czas, kochani, postawić jakieś wyraźne granice, ale takie zdrowe granice, nie barykadować się przeciwko światu, tylko postawić na zdrowe, takie zrównoważone, fajne, że tak powiem, <laughs> granice. I co mamy na spodzie? Mamy orła. Spirit has your back. Dokładnie. Macie wsparcie z góry, macie wsparcie wszechświata. Także marzcie o rzeczach wielkich, ponieważ wszechświat Wam to da. <laughs> Dokładnie. No, czas na głębokie zanurzenie, moje drogie koziorożce. Coś tu się u Was zacznie fajnego dziać. Uhu. Okej. No to jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to wybierzcie sobie numer 1, 2 lub 3, a ja już losuję dla Was karty z odpowiedziami na te Wasze pytania. 1, 2 i 3. Jeżeli potrzebujecie więcej czasu, żeby zastanowić się nad wyborem karty, to proszę zatrzymajcie sobie filmik. Ja nie przedłużam, odsłaniam. Odpowiedź numer 1 brzmi: <laughs> nie przestawaj. Odpowiedź numer 2 brzmi: istnieje coś lepszego. I odpowiedź numer 3 brzmi: zdobądź więcej informacji. Tak jest. Dobra, kochani, to by było na tyle. Życzę Wam powodzenia, cudownego tygodnia. No i widzimy się pewnie za niedługo. <laughs> Buziaki. Pa, pa.